Тарас Шевченко, Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути. Nasza potężna cywilizacja, która doskonale potrafi grać w karty i tańczyć najnowocześniejsze tańce. Nasza potężna cywilizacja, która uważa się za intelektualnie odkarmioną krowę, bo na pierwszy rzut oka potrafi odróżnić obrazy Picassa od płócien Rembrandta van Rijn. Nasza potężna cywilizacja, która jest bezgranicznie szczęśliwa z powodu automatu do sprzedaży guzików, dziwacznego długopisu, który w razie potrzeby może otworzyć butelkę, bomby wodorowej o sile N megaton, 25-odcinkowego modnego serialu kryminalnego i świeżego dowcipu z serii Radio Erewan odpowiada. Ach, ta bezgranicznie szczęśliwa cywilizacja, która mimo wszystko nie zapomina, że jest najwyższym przejawem wszechświatowego postępu. I krąży świat. I wirują widzenia. Śmieje się świat. Plącze i chichocze. Trwa spektakl. Bez chwili wytchnienia. Jeśli się dzieli, to na dni i noce.
Kręci się świat. Milczy, gdy trzeba krzyknąć. I niemal co dzień prawda w kłamstwie ginie. Czyż ja mam także wpaść w nie? I zniknąć bezboleśnie, na oślep bezwstydnie? Wpaść, gdzie szaleństwo to jedyny pasterz i pasie duszę państwa i słowa? Boże, nie pozwól mi upaść na zawsze. Już nogi w górze i w dół leci głowa, już i dni moje i noce bolące. Boże! Uratuj! Ochroń mnie od owych swoje fałszywe tak odmieniających i od tych, co w usta swe nabrali wody, i od tych, co za łgarstwa w klasztorach zamknięci, i od tych, co po obu naraz stoją stronach, i od idoli starych, i od nowych świętych, i od pustosłowia, Boże, mnie zachowaj.
Тарас Шевченко, «Думка». Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долю не має. Пішов козак в світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке. А думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув? Батька? Неньку старенькую? Молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тим боці, грає синє море. Дума в долу стрілеця, спіткав сі хмари. А журавлі летять собі до дому ключем. Плаче козак, шляхи зарослі тернами. Наталка Білоцерківець, «Думка». Джаз.
Nie, on tu nie mieszka. Właściwie on w ogóle nie mieszka. Umarł. Już rok temu. Wdowa z córką sprzedały ten dom i wyjechały, nie zostawiwszy adresu. Może ktoś i odwiedza cmentarz, ale tutaj nikt się nie pojawił. Poczta wciąż jeszcze do niego przychodzi. Może by pani obejrzała, może... Dziękuję. Nie. Przepraszam, nie. Do widzenia. Czemu w chłodny, kwietniowy poranek, kiedy słońce drży pośród kwitnących śliw? Kiedy miałam 17 lat, chodziłam go słuchać. Jazz. Choć nie był wtedy zabroniony, to nie był też dobrze widziany. Oni grali więc w jakichś podejrzanych klubach, w ciemnych, zimnych piwnicach restauracji, na kwiatowych klombach. My, czwórka dziewcząt, siedziałyśmy w kącie, zaczadzone dymem cudzych papierosów. Senne przywidzenie grzechu. Grzeszna krew alkoholu, męskie twarze, straszne słowo seks. Pojawiał się w żółtych spodniach i wąskich półbutach, z czerwonymi włosami. Był rudy? Nie, na pewno. Farbowany? Grał kolejno to na klarnecie, to na saksofonie. W przerwach pił wodę, czasami coś mówił, a